A więc dalej.
I love that.
Prosto w legowisko zła.
Nie będę healał, nie będę healał. Hurra.
Hurra!
Ja tankuję.
Musimy to zrobić, bo ja muszę walory dostać.
Czekaj, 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 czekaj.
A za... ja chcę te... Ja chcę siedemdziesiąt walorów jeszcze.
Ja się zastanawiam, co, co kupić za walor. Którą część setu.
Jak masz dużo, to od najdroższych zacznij.
Ewo, a ile ty masz walorów?
Nie no, mam mało.
<laughs> sześćset trzydzieści.
Ile?
sześćset trzydzieści.
To malutko masz. A co ty chcesz kupić za te sześćset trzydzieści?
Za siedemset jest relik.
Relik? Nie kupuj relika na początek, bez sensu.
A, ktoś mnie nie leczy.
Lepiej, se, lepiej set. No bo stoisz w plamach.
No tam. Jakie plamy ja nie widzę?
Nie widzisz plam, no.
To to zielone?
Nie takie pod, spod spodu takie wypryski, o to. Przeskakuj z tego.
A, mało widoczne.
Muahahaha. Tajfun już nie zadaje knockbacka.
Hehe. Bom, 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 bom. Heller has left the guild.
Ewo, po Hero idziemy.
Jakieś, co to za jakieś low levele są?
Kogo?
Po Hero idziemy.
Idziemy po Hero.
Denerwujesz mnie. Tak, po Hero.
<laughs> Come on, come on.
Po Hero idziemy na rajd.
Znowu A V, już ram. Kurwa, pulnęły się.
Uwaga. Masło.
No ściągaj ich ze mnie, ściągaj. Dobra, dziękuję.
Ściąg. Tutaj coś.
Tomek, wiesz, że ja nadal nie mogę tej książki wydropić? Do fishingu?
No co, co ja ostatnią godzinę sobie fishingowałem dla ciebie, próbując złapać i ani jednej skrzynki nie dostałem. To jest pech.
No widzisz, to jest jakiś pech, co nie?
To jest klątwa czarnej skrzynki. O, wszystko się pulło.
To jest white.
Nie stój, nie stój, nie stój. W plamach.
Nie stój. Ale mam siedzieć.
Kurwa mać.
Nie widziałem żadnej plamy.
No jak? Nie.
Poważnie.
Kurwa, padłem.
Padłeś, powstań, Powerade.
Dostałeś C B R S-a i od razu padłeś. A nie, jeszcze nie. <laughs> Co one się tak populały wszystkie?
No.
Pierdolnięte jakieś. Tutaj na górę idziemy. I po drucie.
<laughs> Zaliczyłem łańcucha. Jakby to nie brzmiało. Aha, rozumiem, że będę rezał, tak? <laughs>
Hmm, hmm, hmm. Jakby tam na dół spaść?
Nie spadać na dół. Nie wyjdziesz stamtąd później.
Hmm.
Return to gra coś tam.
A, no tak, bo teraz jest.
Można.
Sorry. Teraz jest. Kiedyś nie było. Tutaj się skakało w tą dziurę, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze pamiętałem. Pierwszy.
Tak, tak, pamiętam.
<laughs>
Pierwszy nie ma czasu na spację. Kurwa, nie tu pobiegłem. <laughs> Bo to ostatni.
I lepiej ubijmy te moby.
Tak. Rzucam boma. Boma.
Ja muszę maga wbić do końca, ale muszę najpierw profes...
Stój, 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 gdzie tam leci to?
To to leci.
Ale muszę najpierw profesję dokończyć na tych... Na tych durnych.
O, to co za kościoch?
Tomek, nie masz frost, frost wave'ów, klotów?
Hmm, zobaczę, wiesz?
Hmm.
Może? Chyba nie, nie wiem.
Jezu, bo tak mi się już nie chce tego dropić. Tyle tego nadrobiłam i wszystko albo oddałam Ewo, albo Wilca, a teraz sama potrzebuję. Ja wszystkim zawsze wszystko oddaję, później sama potrzebuję.
E, a znam dobrą miejscówkę, gdzie można to dropić.
He, he, no ja.
Mogę ci pofarmić, jak chcesz.
Znaczy ja też znam w Ice Crown i wiesz, na tych...
No, ale tak, ale wiesz, ja mam Boomkinem, to tam Icecrown po prostu robię rzeźnik, nie?
Dobra, lecimy na nich, nie? Czy nie lecimy na nich?
No, no weź ich najpierw. Ja zrzucam sobie Barskin, Starfall, Hurricane i nic mi tam nie rusza, no. Weź go ze mnie.
Chodź tu, chłopak.
Aby tylko Sun, aby tylko Sun weszło.
Kurwa, sztun.
No i... Jak żeś ty to zrobił?
Sztunęło mnie. Sztunęło mnie.
Powstań. Fajnie. Za wcześnie Starfall odpaliłem.
A Eternus has died. Weber has died.
Co tu się dzieje, kurwa? Dlaczego my tak padamy?
Bo popsuli Insta pewnie.
Gdzie? Przecież jak ja nawet tutaj healałem, żeśmy to robili.
Coś.
Ej, no właśnie, ale każda insta jest tak rozwalona teraz jakoś dziwnie. Jakieś moby łażące nie wiadomo po co.
No coś ty. Tolwir, Tolwir bez, bez problemu dzisiaj zrobiliśmy. A przedwczoraj zrobiłem Tolwira w trzy osoby.
No, Tolwir tak, ale weź zrób, zrób Cult of Origination, czy jak się tam nazywa.
Czemu? Robili.
No tak, no a te moby łażące nie wiadomo po co i się respią i nie można dojść do bossa, jak ktoś padnie?
No to, to rzeczywiście jest dziwne, ale no...
Ja się nie jestem.
Ale po prostu kurwa. Weź skrzydła może odpal czy coś.
A, a.
Chociaż nie, bo to już końcówka. No. Szkoda, że nie ten, że nie jakiś pod D P S range. Ten dagger.
Kogo resasz pan? Dobra, to ja Eternusa resnę.
Ty też. Aha, on pewnie mnie też nie, dobra.
Nie. Sprawdziłem.
Ja pierdolę, graj z hordą na B G, przecież oni kurwa nic nie ogarniają.
Thanks, man!
W ogóle bez sensu wbijać.
Thanks, man. Możemy zacząć jakoś tam, jak się ogarniemy, troszeczkę ten, polatać jakieś
To te Justice Pointy można jakoś wymieniać?
dziesiątki.
A na co? Na walory?
No nie wiem, ten M D się pyta.
A. Na walory jakby się zamieniało.
Tak, jasne, słabsze na silniejsze, już to widzę.
No chociażby dziesięć na jeden, nie? Albo nawet, nie wiem, sto.
Mhm.
To już coś. To jest moc. Dobra, bierę go. Nie, nie bierę go.
Nie, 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 spokojnie.
A można go minąć?
Nie.
Nie.
Grilka, Shadow.
Hmm.
O, uwaga, patrz, pojawił się jakiś dupek. Z tyłu, z tyłu.
Gdzie? No respią się.
Kurwa, no to żeby tak szybko? Łogień.
Ziemia.
Łoi, łogień.
Serce.
Drugi, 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 drugi.
Kapitan Planeta.
Dawać san opcję.
No i, no i powiedz, że to nie jest śmieszne.
Hehehe, uśmiałem się.
No jest to dziwne. Heheszki.
<laughs> Bełche, łełche, hu, hu, hełche.
Ale ten, ale ten ogień to mi ten... Strasznie laguje, nie wiedzieć czemu.
Dobra, pula i tego bossa, jak tutaj podchodzi od razu. Kurwa, Webar padł.
Ja bierę cię.
Webar padł. Stój, stój!
Arr!
Resam.
W ostatniej chwili. Już miałem klikać tarczę Kapitana Ameryki. Już resło?
Leć.
Bo mi skrzydełko padnie.
Dawaj, dawaj. Ciągnij go tutaj do nas.
O, o tu. Czas umrzeć.
Dobra, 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 pełno tego gówna. Bierz ich wszystkich. Z tyłu są, z tyłu są, z tyłu.
Ja biorę ciebie.
No ale z tego co ja się orientuję, to D P S, na którym coś siedzi, powinien podbiegać do tanka, a nie spierdalać od tanka.
A chuj, ja biegnę po wszystkich, do wszystkich, na wszystkich.
Ze wszystkimi.
<laughs> Dokładnie tak. Jeszcze dalej ucieknij, jeszcze dalej. Pod insta, pod wejście.
Dobra, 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 tutaj podchodzimy do ciebie. Bierz ich.
Gdzie wy z tym idziecie?
Na, na mnie siedzi, na mnie siedzi, weź go.
Ten mi pisioro leci gdzieś. Chains of War.
Na mnie siedzi cały czas. Barski, bo inaczej się zesram.
Łańcuchy są.
I kurwa padło. Padliśmy wszyscy.
Umarł.
To jest głupie.
Idziemy stąd.
Nie chcę, nie chcę tej inst.
Ja już, ja, ja już nie chcę, ja już jestem czerwony w ogóle i ten, no.
Idę stąd, koniec, game over. Kasuję postać, odinstalowuję WoWa, robię reset komputera.
Ja tylko aby, aby, ja tylko aby... Tak. No w ogóle ten, ja w ogóle ten monitor wypieprzę przez okno.
Internet skasuję z pulpitu.
Okej.
Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to czemu by nie subskrybować? Polub i subskrybuj. Brawa dla odważnych.
A ty czemu jeszcze nie subskrybujesz, śmiertelniku?